Witaj, w tym tutorialu pomogę zapoznać się z ogólną funkcjonalnością sklepu po stronie użytkownika. Dowiesz się, jak funkcjonują listy produktów, produkty i proces zamówienia. PrestaShop może wyświetlać listy produktów według wielu różnych kryteriów, kategorie, tagi, bestsellery, nowości czy też promocje. Na listach produktów każdy produkt posiada miniaturę ze zdjęciem, nazwę, krótki opis, informacje o obniżce, cenę, informacje o dostępności, przycisk dodaj do koszyka oraz odnośnik do produktu. Przycisk dodaj do koszyka uruchamia animację, w której zdjęcie produktu wędruje do koszyka w nagłówku. Znajduje się tam także pole wyboru, dzięki któremu użytkownik może porównać ze sobą dane produkty. Produkty te wyświetlane są wtedy na osobnej podstronie w formie tabeli. Ponadto istnieje również funkcja sortowania. Użytkownik może sortować produkty według ceny, nazwy oraz dostępności. Kiedy na liście produktowej znajduje się większa liczba produktów, PrestaShop dzieli je automatycznie na strony, do których można się w łatwy sposób dostać za pomocą paska nawigacyjnego. Pasek ten posiada numerację stron, a także przyciski poprzednia i następne. Dodatkowo strony kategorii mogą posiadać własny opis oraz zdjęcie. Na stronie produktowej umieszczono wszystkie informacje na temat produktu. Znajdują się tam miniaturki ze zdjęciami produktu, które użytkownik może zobaczyć na nowej warstwie w pełnym rozmiarze po kliknięciu danej miniaturki. Umieszczono tam również nazwę produktu oraz krótki opis. Pod krótkim opisem znajduje się formularz, za pomocą którego można dodać produkt do koszyka. Przy kupnie użytkownik może wybrać specyficzną konfigurację produktu, taką jak na przykład kolor, czy też pojemność dysku oraz wybrać ilość sztuk, które chce zakupić. Przycisk Dodaj do koszyka, tak jak na listach produktowych, uruchamia animację ze zdjęciem wędrującym do koszyka w nagłówku. W obrębie formularza znajdują się również dodatkowe informacje, takie jak dostępność produktu, jego cena, ewentualna stara cena, ewentualny rabat procentowy oraz ilość dostępnych sztuk. Nieco niżej umieszczono zakładkę Więcej informacji, w której znajduje się rozszerzony opis produktu. Po dodaniu pożądanych produktów użytkownik może zrealizować swoje zamówienie, klikając na odnośnik z koszykiem w nagłówku. Koszyk posiada w sobie kilka etapów, które prowadzą użytkownika przez proces. Pierwszym z nich jest podsumowanie. Tutaj użytkownik może przejrzeć wszystkie dodane przez siebie produkty do koszyka.
sprawdzić ich cenę, zmienić ilość sztuk oraz usunąć wybrane artykuły. W tabelce wyświetlany jest również koszt dostawy oraz koszt ogólny brutto. Ostatnim elementem jest okienko dialogowe z bonem rabatowym. Bony rabatowe pozwalają na obniżkę w postaci danej kwoty, wartości procentowej lub darmowej dostawy. Można je przypisać do wybranych grup klientów lub też do poszczególnych klientów. Kolejnym etapem zamówienia jest logowanie lub rejestracja. W przypadku rejestracji klient podaje swój adres e-mail, a następnie wypełnia formularz. W przypadku logowania wpisuje po prostu adres e-mail i hasło z utworzonego wcześniej konta. W formularzu rejestracji użytkownik najpierw podaje swoje dane osobowe, czyli imię, nazwisko, hasło oraz opcjonalnie datę urodzenia i płeć. Może również zaznaczyć pola wyboru zapisującego do newslettera i ofert promocyjnych. Po zaakceptowaniu informacji o ochronie danych osobowych pojawi się następny krok, czyli podanie adresu, na który zostanie wysłana przesyłka. Do adresu zaliczają się takie dane jak nazwa firmy, numer NIP, ulica, kod pocztowy oraz nazwa miasta. Musi również na liście wyborów zaznaczyć dany kraj. Klient musi podać co najmniej jeden numer telefonu, domowego lub komórkowego. Użytkownik ma również do dyspozycji pole pozwalające na wpisanie dodatkowych informacji dotyczących danego adresu. Trzecim etapem zakupów jest potwierdzenie adresu zamówienia. Klient ma możliwość wybrania osobnego adresu, na który zostanie wysłana faktura. Ma również do dyspozycji pole, w którym może wpisać uwagi dotyczące danego zamówienia. Czwartym etapem jest wybór sposobu dostawy. W systemie PrestaShop można ustalić dowolną liczbę sposobów dostawy. Cena dostawy może być wyliczona na podstawie ceny zamówienia lub też jego wagi. Nieco niżej znajduje się pole wyboru zmuszające użytkownika do zaakceptowania regulaminu. Ostatni, piąty krok polega na wyborze sposobu płatności. W PrestaShop istnieje wiele modułów obsługujących popularne sposoby płatności internetowych. Klient może również na własną rękę wykonać przelew lub też po prostu odebrać produkty w sklepie stacjonarnym. W tym miejscu użytkownikowi wyświetlana jest tabelka z kroku pierwszego, z tą jedynie różnicą, że tutaj nie można już usuwać produktów ani zmieniać ich ilości.
Po pomyślnym przejściu procesu zamówienia i jego potwierdzeniu, klient zobaczy podstronę ze szczegółami dotyczącymi danego sposobu płatności. W jego skrzynce odbiorczej pojawi się również e-mail z podsumowaniem zamówienia.